Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Kolejny odcinek i dzisiaj pójdziemy do Nuba, ale najpierw do Tojta. Dlaczego? Dzisiaj robimy wkrętkę roku na Nubku. Dlaczego? Właśnie, dlaczego? Ciekawe. No bo dzisiaj wkręcamy go w ten sposób, że to, co sobie Nubek pomyśli, oczywiście on na głos myśli, bo to jest Nubek, to będziemy mu dawać. Także on mówi, chciałbym dostać dirta, no i my wrzucamy gdzieś tam, tak nagle robimy coś takiego, widzowie, tak, płyt. I Nubek, tu jest dirt, nie? W ten sposób. I pełno rzeczy. Ja przygotowałem takie typowo nubskie rzeczy, a Tojt ma takie totalnie losowe w swoim ekwipunku. Powiedziałem, że wziął totalne losowe rzeczy po prostu z Minecrafta, które ma tam w skrzynkach. I zobaczymy, co to będzie. Ja mam tutaj skórzone rzeczy. Dirta, którego Nubek lubi, ulubione jedzenie Nubka, jakieś spalające stali, coś tam, jakieś TNT i inne tam rzeczy. A Tojt będzie miał jeszcze inne, takie totalnie inne, nie będzie miał dirta, tylko coś innego. I jakoś mam nadzieję, że uda się go wkręcić mocno i będzie w to wierzył. To będzie wtedy bardzo śmieszne. I pamiętajcie, żeby zostawić łapę do góry, subskrypcję na kanale i wpaść na Palion Style. Kupcie sobie fajny t-shirt albo inne rzeczy, bo jest wiele więcej. Dzień dobry, Tojtek, cześć, cześć, Tojtek. Witam serdecznie.
Dzień dobry, Palion!
Czy przygotowałeś jakieś przeróżne, majestatyczne rzeczy?
Oj tak, pan, że ja mam coś takiego, skórzaną tunikę, na pewno będzie chciał jakąś zbrojeczkę.
Skórzana tunika! No właśnie, no na pewno będzie chciał.
O, jest trochę tabliczki, tak, żeby mógł sobie...
Tabliczka, tabliczka. Wszystko, co ten, takie przeróżne rzeczy, dobra. Czyli przygotowałeś elegancko. Cześć Halina. Cześć, ty miałeś więcej psów, a tam jest jeszcze.
Halina! Tam jest burek, ogórek, kiełbasa i sznurek.
Jak on się zwie? A nie miałeś jeszcze więcej?
Wiesz co, no nie, ja nie miałem aż tyle co ty, te psy to rozpadniałeś jak nie wiem.
<laughs> Ja mam trzy, które siedzą 2 lata w jednym miejscu, a w ogóle, gdzie masz?
<clears throat> Jeden nazywa się Paweł, zabierz tego psa.
A, <laughs> to ty chyba dałeś, ja pamiętam.
Tak, tak.
Ale czekaj, ty miałeś psa, który się nazywał... Jezu, ja go jakoś nazwałem tak, ale ty chyba zmieniłeś to.
Tak, zmieniłem, to był Pimpek właśnie.
Ale jak on się nazywał? Zapomniałem.
Kloszard.
Nie, coś innego. Nie, nieważne, jak mi się przypomni, to ci powiem. Ale nie... No kurde, nie umiem sobie przypomnieć, bo nie wiem, może to był jeszcze inny pies.
O kurczaki!
Kurczaki, piecze... Ty, właśnie! Ej, chodź, zanim pójdziemy do Nuba, to jest dla mnie największa zagwozdka. Bo... Chodź, nieważne skąd ten koń się wziął, gdzieś tam z mega, mega daleka. Ale kogo to może być koń? Czekaj, zaraz zobaczymy, jak się nazywa, chodź naokoło.
Koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał.
Bo to jest dla mnie największe. No nie mogę, tu nie ma tego.
No, witamy w świecie Nubka.
No tak, <laughs> witamy w świecie nubka.
Ryder?
No właśnie, wiesz, kogo to jest?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem, gdzieś na pustyni został znaleziony ten koń, Nubek go znalazł.
Co? Nie znam konia Ryder.
No naprawdę.
O nie. <laughs> Oj.
<laughs>
<laughs> Oj.
Ej, to...
Stary, ona wylazła sekundę po tym jak otworzyłem. Ona już miała dość.
Jak to wy... Ej, ona idzie do niego.
<laughs> A co tu się odwala?
A nie być złodziej, nie być złodziej, nie być złodziej. Ja wszystko widzę, nikt mi nic nie ukradnie, nic.
Co? Witamy, Nubek!
Nikt.
Jesteśmy twoimi niewiastami.
O Boże.
To, co pomyślisz, to się spełni.
Ojej.
To jest niesamowite. W sensie nie my będziemy spełniać, tylko ostatnio stała się rzecz niemożliwa.
A.
A rzeczy... Słucha... On mnie słucha?
On zagląda.
Ale on może, on może.
<laughs>
Możesz... Pomyśl o tym, patrz, ty, to o czym pomyślisz, to dostajesz. Pomyśl o czym.
Ale...
Pomyśl o tym, że na przykład to nie chce, żeby nie chcesz, żeby wchodził do skrzynek.
Chcę tego dirta, co trzymał Wojan w ręce.
Widzisz? To, co pomyślisz, staje się rzeczywistością.
O no.
A wiesz, co jest najlepsze?
A dałeś mi, dzięki.
Wiesz, co jest najlepsze? Że to nie, że Toit wyrzucił to od siebie.
Tak.
On to wyrzucił, bo tak po prostu się stało, bo to, co myślisz, to się dzieje.
Nie, czekaj.
Tak, o czym teraz myślisz, Nubek?
O czym myślisz?
Chciałbym mieć drugie drzwi. Zamykam oczy i zaraz otworzę. Chciałbym mieć drugie drzwi.
Dobra.
Raz, dwa, pięć.
No tutaj tu są.
Już!
Masz? Są drugie...
Ej, już prawie.
Ty, co się stało, widzisz?
Jeszcze drugi pomyśl.
Jak to?
Drugie drzwi. Nie sprecyzowałeś.
Co to się...
Wow, nagle tak, nie?
Niesamowite!
Co się stało?
Jak to powstało tak samo z siebie?
Ej.
Ej, bo ja się zaczynam bać, tu są duchy, to chyba duchy robią.
A to co to jest? Ohio.
<laughs>
Ohio!
Dobra, ej, Nubek, bo pomyślałeś o drzwiach stałeś, tylko musisz bardziej precyzować rzeczy.
Ohio!
Okej.
Co teraz byś chciał? Co nie, co byś chciał, to tak nie działa, Jezu, co ja gadam.
Wiesz co, panion?
O czym sobie myślisz?
Myślę sobie o dilcie ciągle, o takim dużym dilcie.
Ale że o dircie se myślisz?
Tak,
Ej, nie, to ja się zaczynam bać.
Dostałem!
Sekundy dostał, nie wiem jak.
Czy jak on pomyśli, żeby zniknęły Wojanowice, to znikną Wojanowice?
A to dałeś ty czy nie?
<gasps> Nie mów tak.
Nie myśl tak, stary, nie myśl tak.
Dobra, chciałbym, żeby Wojan zniknął w tym momencie. Ej! Uj!
What?
Ej, nie ma go?
Ej, dobra, to się robi...
Ej, Wojan... Dobra, chcę, żeby Wojan był w tym momencie.
To
Już teraz.
się
Ej, jest! Ej, patrz to!
Wow, ej, czemu zniknąłem na chwilę?
Co? Ej, nie, dobra, to mnie już
Patrz to, patrz to, Palion!
Stary, co się
złamało.
Palion!
stało ze mną?
Patrz to! Chcę, żeby Wojan zniknął. <laughs>
<laughs> Ej, to jest nienormalne,
Chcę, żeby był.
<laughs> What?
<laughs>
Co to się odwala, ej, przestańcie!
Ej, dobra, sorry, to ja mówiłem.
Nie rób tak, Nubek, co ty robisz?
Ej, a teraz ja chcę, żeby Wojan zniknął. Ej, no ja też mogę mówić?
Ej, to na ciebie nie działa.
Co, ja myślę, że to tylko na tobie działa. Ej, niemożliwe.
Ej, dobra, ma być Wojan teraz.
Ma być Wojan. Nie wierzę.
Ej, czemu to działało, jak Palion
Sorry, Wojan, to my cię.
Nie wierzę.
powiedział?
To my cię zniknęliśmy.
Nie wierzę, nie wierzę. Dobra, dobra, już nie mówmy, żeby to i tutaj...
Wiesz co, a może, bo jak ty powiedziałeś o tym, to Nubek zaczął o tym myśleć, a to jest o tym, co Nubek pomyśli i ja wtedy znikam normalnie, tak na
A właśnie, ja nie...
Dobra.
przykład...
Ej, a ja powiedziałem, no właśnie, to mnie
Ej, co? Ej, patrz, on zniknął.
No nie myśl
Ej, dobra,
Nubek,
o tym!
patrzcie!
znowu pomyślałeś, że on
Dobra,
Przestań myśleć!
zniknął!
teraz wam myślę o czymś, czekajcie.
Przestań tak myśleć.
Zobaczcie, o czym myślę.
On pomyślał, że on zniknie.
<laughs> Co? Ej, co tu się za...
Co?
Ej, dobra, to... Ej, to nie miało tak wyglądać, to jest coś nie...
Ja.
Ej, byłem w innym świecie jakimś, tak sobie pomyślałem.
To jest... Ej, nie, dobra, nie myśl tak, pomyśl o czymś innym.
Dobra, po prostu chciałbym jakieś uzbrojenie, bo teraz nie mam.
Dobra.
Nie.
Zobacz, wiesz.
O lol, mam.
Ej, nie, dobra, ja się boję. Ja wracam do domu, ja nie mogę...
Ej, mam.
To co on pomyśli, jak on pomyśli o jakimś najsilniejszym smoku na świecie, to się pojawi najsilniejszy smok na świecie i przegramy.
Ja nie mogę, tak.
Ej, dobra, nie nasuwajmy mu złych myśli, okej? Nie, nie może, dobra, lepiej nie,
Tak, nie można, nie można na sobie.
To było trochę dziwne.
lepiej nie.
A dobra, wiecie co? Chciałbym, chodźcie na chwilę do mnie.
No.
Bo tutaj za domkiem mam sklepik.
Sklepik, no. I co, chcesz, żeby towar wrócił, czy co?
No.
Ej, o nie, o czym ja powiedziałem?
Nie.
On o tym myśli! On o tym myśli!
Skąd ty wiedziałeś, że o tym myślę?
Nie wierzę, nie wierzę, towar mu wrócił do sklepu.
Ej, dobra. Teraz
<laughs>
Ja.
chciałbym, żebyście mi kupili dirta całego, co mam.
Tego dirta?
Tak.
Ale... No dobra, tylko że nie mam jak.
Musi być o tym, co pomyślisz.
No to nie możesz mówić, to nie działa, że co ty powiesz.
Myślę, Asana Asana maranina, Usana pana, pu!
Tylko to, co ty pomyślisz. Jezu, co tu się dzieje? Dobra, ej, pomyślałeś o tym! Musimy kupić twój sklep, Toit!
Ej.
Wyrzucaj mu dirta, kupujemy jego sklep.
Dirtem? Dirtem za dirta?
On pomyślał o tym.
Uuu, uczciwa cena.
No.
Pomyślałeś o tym, nie?
No to tak, właśnie tak myślałem, że dirtem.
No i co teraz?
Teraz chciałbym...
Nie ma co chciałbyś, to musisz pomyśleć.
Chciałbym, żeby ta łódka...
Pomyśl.
Ta łódka mnie podwiozła gdzieś.
Jezu, czemu moje ręce same pracują? Ej, co się dzieje?
Czemu się kręcę w kółko?
Co się...
<laughs>
<laughs> Weź zejdź z tego! Przestań już...
Wow. Jakieś dziwne, dobra, wiecie co? Nie będę wam mówił, co chcę.
Co chcesz?
Nie powiem wam, co chcę. Ja nie chcę, <laughs> żebyście...
No, musimy usłyszeć, co on mówi. Usłysz to, Toit.
Wiem, o czym on myśli.
Chciałbym jedzenie, może ciebie zabiję, świnka Ohio. Ej, co podsłuchuję? Ej, słyszeliście coś czy nie?
Ej, czy to już to na twoje najlepsze...
Olo?
Ty najbardziej lubisz to jedzenie.
Ej, no tak. Steki.
Taki!
Pij steki, będziesz wielki.
<laughs> Jest taki, będziesz wielki. O czym teraz myślisz?
Puh. A co ty tak się wypytujesz?
O czym myślisz?
Myślę o tym... A nie będę ci mówił.
Nie mów.
Dobra, to nie powiem. Ej, nie chodź w ogóle za mną.
No nie chodzę.
A co ten pojan robi?
Patrz, dobra, pokażę ci sztuczkę. W tym momencie Pojana nie będzie, patrz.
Ale to mój... Ale ty mój...
Uwaga!
Co?
Już nie ma go.
Ale ty mówisz! On przecież jest, nie pomyślałeś o tym, tylko powiedziałeś.
A no wiem. <laughs> Dobra. To nie chodźcie, nie chodźcie za mną.
<laughs>
No to.
Ej, czemu on pomyślał o TNT?
O stary, pomyślał o TNT?
Ej, chodź, wracaj tu!
Czemu wiedziałeś, że chcę wybuchnąć przedszkole?
Czemu pomyślałeś o TNT się pojawiło?
Gdzie? Tam?
Przestań myśleć o takich złych rzeczach.
O tak, o tak, o tak. <laughs>
Nie. Trzeba skasować, przestań!
Ła.
Ja rozumiem, nie myśl o TNT, przestań, nie myśl o niszczeniu Wojanowic w ogóle.
Nie, po prostu chciałem zniszczyć to. A Wojan patrz przez szkole, zobacz se.
No ale... A właśnie, nie widziałeś tego.
O ja, co to jest?
O, jest, jest.
Obczaj to, no mi to gnubek.
Stary, a ja myślę o tym, żeby to zniknęło.
Nie, o tym nie myślę.
<laughs> Ale widzisz, Nubek, to co tutaj pomyśli, to się nie
<laughs>
Zapalniczka by się przydała, zapalniczka.
dzieje. <laughs> Nubek.
Zapalniczki teraz.
Zapalniczka, zapalniczka.
Co mam?
To nie jest zapalniczka, musimy rzucić zapalniczkę.
<laughs>
A czekaj, mam zapalniczkę, to chcę zapalniczkę?
Dawaj, rzuć mi.
Co wychodzicie tak?
No. Ej!
Co?
Nie no, co ty, no nie, ty. Ochłońmy wdech.
Patrzcie, co pomyślałem.
No przestań, bo wysadzisz przedszkole, skończ to robić. Ogarnij. Ogarnij swój organizm, przestań. No nie wytrzymam.
<laughs> No kurde.
Nie, nie, nie! Nie!
Tak, jest, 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 jest. <laughs> A teraz...
To się zaczyna nie myślenie, tylko o...
Patrzcie to, odbudowali dirtem.
Nubek, ej właśnie, to jest wysadzenie Miana Wojanowickiego, to idziemy z nim do sądu.
Chciałbym teraz, żeby powiem, odbudowali to z O.
Ej, musisz, on chciał, żebyś odbudował.
No to stary.
Chcę, żebyś odbudował.
Dirta.
Dawaj, odbudujmy to dirtem.
Co robicie?
No czemu moje ręce same pracują?
Ale co wy
No moje ręce same pracują, czemu ty, czy ty pomyślałeś, żeby odbudować przedszkole?
Nie. To działa?
Co działa?
<laughs> Mam nad wami władzę.
No przestań, bo już nie panuję nad tym, nie chcę rozbudowywać tego
Bardzo.
Dobra.
przedszkola, nie panuję nad tym.
Chciałbym, żeby Wojan znalazł zapalniczkę przed przedszkolem i zapalił TNT w przedszkolu. <laughs> Ej, co?
O, nie! Niszcz to! <laughs>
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 Lecimy.
Nubek, czemu pomyślałeś, żeby ktoś zginął?
Myślałem, nie o tym dokładnie, ale to...
Ej nie, to jak tu przyjdziesz, on pomyślał, żebyś ty zginął. O nie, nie.
Dobra, Wojan. Uwaga.
Nie, no to jest, ej, przesadziłeś, serio. Serio przesadziłeś.
O nie, dirta ci
Nubek.
Co ty za syf mi dajesz?
dałem, weź ten, oddaj mi.
Nubek.
Ja walę.
Co ty mu da? Nubek, słuchaj mnie, Nubek. Słuchaj mnie.
Co ty chcesz?
Czy ty chciałeś, żeby ktoś zginął? Czy ty o tym pomyślałeś?
Nie.
Nie, nie, serio, czy ty o tym pomyślałeś chociaż chwilę?
Ej, czekaj na chwilę, ja odejdę na chwilę.
Pomyślałeś o tym chociaż chwilę, tak?
Ej, gdzie on poszedł?
Teraz. Z panią Styla, a potem je spalę. <laughs> Tutaj będę głosy głowy.
Ty, Nubek, ej, czemu ty... Czemu koszulka moja leży z mojego sklepu? Czemu rzucasz...
<laughs>
Gdzie?
No koszulkami z mojego sklepu rzucasz.
Gdzie? Gdzie lecę, gdzie?
No tu.
To nie ja rzuciłem.
Jak nie rzuciłeś? Kurde, biegłeś tędy.
<laughs> Pato, panią.
Biegłeś tędy! <laughs> Puh.
Panią Style, polecam.
Dobra, powiedz mi, dlaczego zabrałeś...
A teraz dajcie zapalniczkę.
Jaką zapalniczkę? Ale to nie jest, kurde, cały dzień na tak.
Ale była gdzieś zapalniczka.
My się ciebie nie słuchamy,
Dobra, tę zapalniczkę, kolejną tę zapalniczkę.
nie będę się ciebie słuchał, co ty powiesz w ogóle. Nie będę się ciebie słuchał, co ty, Nubek, jesteś? Powaliło cię, noob.
Ej, panią pato.
Co?
Py, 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 py.
Przestań! Przestań. Jezus, czemu pomyślałeś o zapalniczce teraz? Jesteś niepoważny.
<laughs>
To jest niepoważne, wiesz? Niemiłe.
Chciałbym, żeby Wojan podpalił koszulkę paniona i żeby mieli dramę.
Dobra, zrób to szybko, ja ci zrobię dramę szybko. Ej, nie, co ty Nie!
Co ty robisz, Palion? Po co ty?
Jak ty, czemu to zrobiłeś?
Ej!
Czemu to zrobiłeś?
Ej!
Czy, no...
Czemu? Chciałbym, żeby Palion przestał i zaczął mówić, że panion to drama.
Ej, no...
Palion, to jest drama, teraz mamy dramę ze sobą. Od teraz.
No jak dramę, ale o co ci chodzi?
<laughs> Miód dla moich uszu!
Nagrywam razem odcinek, przestań. O co ci chodzi?
Mamy dramę teraz już. Od tego momentu.
No co?
Nie wiem, tak nagle postanowiłem, nie wiem dlaczego.
Miód dla moich uszu!
Ej, dobra, dobra.
Ej, bo...
Nubek, czy ty pomyślałeś, żebyśmy mieli dramę i żeby ktoś spalił moją koszulkę? On by tego nigdy nie zrobił, wiesz?
Nie, nie pomyślałem.
I...
Ej!
Weź, wyłącz myślenie może, nie myślisz o niczym, bo za dużo o złych rzeczach myślisz. Nie dość, że moja koszulka została spalona, to jeszcze dramę chcesz wywołać między nami.
Ohio, krowa!
<laughs>
Co ona robi?
<laughs>
Chodzi na plecach.
Ohio, krowa. Ohio.
Ej, Nubek, to było zabawne, nie? To było zabawne akurat.
Ohio, mućka.
Dobra. Chciałbym, żeby ta krowa wyzdrowiała.
Ej, jak to zrobić?
Trzeba ją nazwać inaczej.
Ale ja nie mam znacznika. Ty, ale to...
Nie!
<laughs> Ej, ale patrz!
Teraz tak jakby wyzdrowiała, nie?
Wyzdrowiała! Wyzdrowiała, ona była fejkiem! Ona była fejkiem, Nubek, ona była komputerowo zrobiona, widzisz?
Na bekę nie była fejkiem.
Co?
<laughs>
<laughs> Ale ty, Nubek! To była fejkowa krowa w takim razie, komputerowo.
Na bekę nie była dejkiem.
Ale wiesz, że to komputerowo zrobił to i tą krowę.
Numerowo.
Ona po prostu się naprawiła, nie?
Komputerowo, naprawiła się. Ej, dobra, już jest noc, już w ogóle o to, o czym pomyślisz, już nie będzie prawdą, w sensie już nic się nie stanie. Patrz, pomyśl, o czym chcesz.
Chciałbym, A.
Nie myśl na myśl na głos. Nic już nie dostaniesz, już jest koniec tego, to tylko to trwało za jakieś 12 godzin.
Chciałbym dostać tita.
To już tak nie działa. To już...
Nie.
Ej, działa? Nie, nie działa. Koniec!
Dostałem, dostałem!
Ta, ej, dobra, teraz on nas wkręca, co?
Jak wkręca?
<laughs>
Dobra, dobra, wiesz co, ja stąd idę. Co za lamus.
Ale wkręca.
Ale Nubek, czy ty... Ej, czy to jest pierwszy troll, gdzie Nubek przez cały czas wiedział, że to jest troll? Nubek.
To jest mrol?
Jaki troll?
Jaki troll?
Nie, dobra, ja mam dosyć, nie? Mój mózg... Jest godzina, widzowie, 20:00 na zegarku zaraz, a mój mózg nie jest już na tyle, wiesz, dowartościowany, żeby gadać z Nubkiem o takich rzeczach.
Dobra, chciałbym, żeby tutaj przyszli! Chciałbym!
Kto przyszedł?
Panion, macie tutaj psy.
Dobra, idziemy stąd. <laughs> Spadamy stąd, ja mam dosyć go, nie?
Idziemy stąd. Walić go.
Dobra, ja nie wiem, czy, dobra, ty, dobra, najdziwniejszy człowiek świata.